Głęboko w wiosce Atominowka, która znajduje się w kraju zabajkalskim w Rosji, pracuje fabryka. Dzień i noc. Pracuje nad naprawą i odnawianiem rosyjskiego sprzętu wojskowego, aby mógł zostać wysłany na front na Ukrainie. Czy ta fabryka ożywia rosyjską artylerię? Czy pracuje nad nowoczesnymi rosyjskimi czołgami T dziewięćdziesiąt M? Żadne z nich. Zakład Atominowka jest dowodem na to, jak bardzo Rosja ponosi porażkę na Ukrainie. Odnawia się tam stare czołgi, które nie powinny znaleźć się na polu bitwy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Zobacz, jak bardzo Rosja jest zdesperowana. Wyciąga z magazynów czołgi z lat sześćdziesiątych, gdy jej ofensywy załamują się na całej Ukrainie. Tak podaje Defense Express, który poinformował o tym dwudziestego ósmego czerwca. Sytuacja Rosji z czołgami stała się tak rozpaczliwa, że prezydent Władimir Putin ucieka się do masowego wycofywania przestarzałych pojazdów bojowych z rezerwy, aby załatać braki. To nie było żadną tajemnicą. W przeszłości pojawiało się wiele doniesień o tym, że Putin polega na czołgach z czasów sowieckich z lat siedemdziesiątych, aby utrzymać presję na Ukrainę. Ale teraz te zapasy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku zostały wyczerpane. To zmusiło Rosję do sięgnięcia jeszcze dalej w przeszłość i wprowadzenia na pole bitwy na Ukrainie jeszcze starszego czołgu T sześćdziesiąt dwa. Według ukraińskiego wywiadu wojskowego, czyli Dyrekcja Wywiadu Ukrainy, zakład w Atominowce obecnie pracuje nad przywróceniem tych starożytnych czołgów do użytku. Po zakończeniu prac czołgi są wysyłane do magazynów we wschodnim okręgu wojskowym Rosji, gdzie czekają, aż Putin wyda rozkaz wysłania ich na linię frontu. D R U twierdzi, że zaobserwowało przekazanie dwudziestu jeden tych starożytnych czołgów do wschodniego okręgu wojskowego w czerwcu. Samo dwadzieścia siedem. I że wiele z tych przekazanych wciąż było w złym stanie technicznym. W końcu, jak twierdzi D R U, prace remontowe mają swoje ograniczenia w przypadku czołgów, które przez kilka dekad były przechowywane na zewnątrz bez żadnej konserwacji. Raport opublikowany przez tę organizację rzucił więcej światła na sposób myślenia Putina. Jednak z powodu poważnego niedoboru nowoczesnych czołgów podstawowych, takich jak T dziewięćdziesiąt M i T siedemdziesiąt dwa B trzy M, użycie T sześćdziesiąt dwa jest traktowane jako rozwiązanie tymczasowe, ale wymuszone. Innymi słowy, Putin nie chciał uruchamiać fabryki w odległej rosyjskiej wiosce, aby ożywić stare czołgi. Został do tego zmuszony, ponieważ skala rosyjskich strat czołgów na Ukrainie jest tak ogromna, że nie ma innych opcji. Do tego punktu wrócimy później w tym filmie. Obecnie Rosja ma duży zapas T sześćdziesiąt dwa.
Według Defense Express ten czołg był produkowany w ogromnych ilościach po jego wprowadzeniu do radzieckich sił zbrojnych w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Do dwa tysiące dwunastego roku Rosja wciąż miała około dziewięciuset takich czołgów i używała ich w walkach w Syrii. Nie są one również nowością w wojnie na Ukrainie. Putin wielokrotnie polegał na starych T sześćdziesiąt dwa już w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Były analityk wojskowy Forbes David Axe donosił, że Rosja pracuje nad wprowadzeniem swoich T sześćdziesiąt dwa na Ukrainę. W tamtym czasie Rosja wysyłała te czołgi z dodatkowymi pancerzami i innymi ulepszeniami, takimi jak pługi do rozminowywania oraz nowoczesne celowniki. Niektóre z nich miały nawet bloki pancerza reaktywnego oraz klatki przeciw dronom, co było milczącym przyznaniem się do zdolności Ukrainy do niszczenia rosyjskich czołgów za pomocą rakiet i dronów. Ale pomimo tych ulepszeń, stare T sześćdziesiąt dwa miały poważną wadę. Jeśli jest jakaś wada tych dodatków, to taka, że wszystkie T sześćdziesiąt dwa najwyraźniej wciąż mają swoje oryginalne sześćset dwudziestokonny silnik wysokoprężny, który wytwarza znacznie mniej mocy niż nowoczesny silnik czołgu. Ulepszony T sześćdziesiąt dwa to także cięższy i wolniejszy T sześćdziesiąt dwa, napisał wtedy Axe. Nawet w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Putin był już tak zdesperowany, że był gotów wysyłać do Ukrainy czołgi, które były praktycznie łatwym celem. I nadal to robił w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Defense Express poinformował, że zmodernizowane T sześćdziesiąt dwa zostały zauważone w obwodzie charkowskim na Ukrainie. Ponownie zauważono pancerz reaktywny, a także środki przeciwko dronom. Miesiąc później to samo źródło informowało, że Rosja wyciągnęła z magazynów kolejną partię swoich T sześćdziesiąt dwa, co według Defense Express było potencjalnym sygnałem, że Rosji zaczyna brakować nowocześniejszych czołgów podstawowych. Przenieśmy się do stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy bułgarskie wojsko poinformowało, że Rosja znalazła nowe zastosowanie dla swoich T sześćdziesiąt dwa. Zamiast wykorzystywać je jako czołgi podstawowe, T sześćdziesiąt dwa były pozbawiane tylu wewnętrznych komponentów, ile się dało, aby mogły zostać przekształcone w opancerzone transportery piechoty. To, co tutaj jest jasne, to pewien schemat. Rosja ma takie problemy ze swoimi zapasami, że Putin jest zmuszony wyciągać z magazynów stare czołgi. On wie, że te czołgi nie są zbyt przydatne, dlatego zleca ich modernizację i próbuje znaleźć alternatywne zastosowania dla rosyjskich T sześćdziesiąt dwa. Ale to wszystko nie pomaga. Jeśli to, co widać w Atominowce, jest jakąkolwiek wskazówką, Rosja już się wypaliła. T sześćdziesiąt dwa, które przywróciła do życia, a teraz próbuje ożywić resztki, które zostały. To nie jest dobre dla Putina. Jeśli najlepsze T sześćdziesiąt dwa, które miał, nie mogły sprawić problemów Ukrainie, to jakie nadzieje mają czołgi, które Rosja wcześniej uznała za niewarte remontu?
Desperacja Putina jest widoczna, a prawda jest taka, że nawet najlepsze z jego T sześćdziesiąt dwa niewiele mogą zdziałać na Ukrainie. Ten czołg to zabytek i wystarczy krótko spojrzeć na jego specyfikację, żeby to zobaczyć. Rosja ucieka się do używania czołgu, który od dawna nie nadaje się do użytku na Ukrainie. Według Army Recognition T sześćdziesiąt dwa został po raz pierwszy wyprodukowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku i miał długą serię produkcyjną. Rosja kontynuowała jego budowę i modernizację aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Był to następca T pięćdziesiąt pięć w Rosji i przez większą część okresu zimnej wojny służył jako główny czołg bojowy tego kraju. Ale zwróć uwagę na te daty. Nawet najnowszy T sześćdziesiąt dwa ma już pięćdziesiąt lat. Te nowsze wersje czołgu to prawdopodobnie te, które były w najlepszym stanie technicznym, kiedy Putin zaczął wysyłać T sześćdziesiąt dwa na Ukrainę. W latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego te odnawiane w Atominowce mają prawdopodobnie bliżej sześćdziesięciu lat. Każdy T sześćdziesiąt dwa jest wyposażony w sto piętnastomilimetrową armatę gładkolufową dwa A dwadzieścia, która jest w stanie wystrzeliwać pociski odłamkowo burzące na odległość do dziewiętnastu tysięcy stóp. Zakładając, że jest w pełni wyposażony, czołg będzie miał czterdzieści takich pocisków, które może wystrzeliwać z prędkością około czterech na minutę. Obok głównego uzbrojenia zamontowany jest również karabin maszynowy, karabin maszynowy tankowy kalibru siedem przecinek sześć dwa milimetra, a w późniejszych modelach czołgu znajduje się także karabin maszynowy Dziegtiariewa, Szapagina, krupnokalibierny, modernizowany, kalibru dwanaście przecinek siedem milimetra. Wszystkie te bronie są całkiem skuteczne i mogą wyrządzić szkody celowi, jeśli T sześćdziesiąt dwa zdoła się zbliżyć na odpowiednią odległość, ale właśnie w tym tkwi problem. T sześćdziesiąt dwa są tak stare i mało mobilne, że często mają trudności z zajęciem pozycji na polu bitwy, która pozwoliłaby skutecznie wykorzystać ich uzbrojenie. Jest to widoczne w pancerzu czołgu, który z przodu ma grubość około trzy przecinek dziewięć cala i absolutnie nie jest w stanie zatrzymać precyzyjnego ataku drona ani nowoczesnego pocisku rakietowego, zwłaszcza jeśli ten ostatni to dwustopniowa rakieta zdolna do przebicia pancerza. Rosja próbowała to zrekompensować, modernizując część swoich T sześćdziesiąt dwa poprzez montaż pancerza reaktywnego, o czym wspominałem wcześniej. Ale ta modernizacja sprawia, że czołg jest jeszcze mniej mobilny niż wcześniej, co powoduje całą serię innych problemów. Teraz T sześćdziesiąt dwa jest napędzany silnikiem V pięćdziesiąt pięć, dwunastocylindrowym, zdolnym do generowania pięciuset osiemdziesięciu koni mechanicznych. Chociaż może to brzmieć dość imponująco, oznacza to, że czołg jest ograniczony do prędkości około trzydziestu jeden mil na godzinę na stosunkowo krótkim dystansie dwustu siedemdziesięciu dziewięciu mil.
Oczywiście czołgi z założenia nie są pojazdami szybkimi, ale kiedy dodaje się do nich ulepszenia, T sześćdziesiąt dwa ostatecznie porusza się znacznie wolniej niż jego maksymalna prędkość trzydzieści jeden mil na godzinę. Ponownie, czyni to z niego łatwy cel dla ukraińskich rakiet i dronów. To, co Rosja tutaj ma, to rodzaj czołgu, który nie powinien już istnieć. Rosja powinna była zainwestować w nowsze czołgi z unowocześnionym pancerzem, silniejszą bronią i mocniejszymi silnikami. I tak zrobiła. Ale tu właśnie leży problem dla Putina. Bardziej nowoczesne czołgi Rosji są codziennie niszczone przez środki przeciwdziałania Ukrainy, dlatego musi on w ogóle sięgać po T sześćdziesiąt dwa. Desperacja Rosji jest tak duża, że sięga po znacznie słabsze czołgi tylko po to, by utrzymać iluzję przewagi liczebnej na polu walki. To tak, jakby zastąpić tygrysa kotem domowym. Chociaż to w pewnym sensie to samo zwierzę. Mały kot domowy nie poradzi sobie z dużą zdobyczą, którą tygrys potrafi zniszczyć. Taka jest rzeczywistość. W przypadku rosyjskich T sześćdziesiąt dwójek Putin ma nadzieję, że rosyjskie przestarzałe czołgi mogą w jakiś sposób zastąpić znacznie nowocześniejsze i skuteczniejsze maszyny, chociaż wie, że to niemożliwe. I to prowadzi do ważnego pytania. Dlaczego Rosja odnawia więcej T sześćdziesiąt dwa niż kiedykolwiek wcześniej w Atominowce? Cóż, oczywista odpowiedź jest taka, że Rosja ma obecnie poważny niedobór czołgów podstawowych. To zostało potwierdzone przez ukraiński Dyrekcja Wywiadu Ukrainy, kiedy w swoim raporcie wspomniano, że powrót Rosji do użycia T sześćdziesiąt dwa jest oznaką, że jej nowocześniejsze czołgi podstawowe są niszczone. Na Ukrainie wszystko sprowadza się do utrzymania liczebności. Cała strategia Putina opiera się na przytłoczeniu Ukrainy przewagą we wszystkim. Większą liczbą ludzi, sprzętu, czołgów. Dla rosyjskiego przywódcy prawie nie ma znaczenia, że T sześćdziesiąt dwa jest prawie bezużyteczny na Ukrainie. Kluczowe słowo tutaj to prawie. Ukraina nie może popaść w samozadowolenie wobec rosyjskich T sześćdziesiąt dwa. Jeśli je zignoruje, te czołgi wciąż mogą wyrządzić pewne szkody, jeśli zbliżą się do ukraińskich umocnień. Tak więc jak w przypadku każdego innego czołgu, który Rosja wystawia. Ukraina musi zniszczyć T sześćdziesiąt dwa. To oznacza użycie dronów, rakiet i min, czyli dokładnie tego, czego chce Putin. Jego T sześćdziesiąt dwa nie są na Ukrainie po to, żeby wyrządzać szkody. Są tam po to, żeby pochłaniać jak najwięcej amunicji, pozwalając Putinowi utrzymać przewagę liczebną. A Putin potrzebuje tych czołgów. Od momentu rozpoczęcia inwazji w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dwudziestego dziewiątego czerwca Rosja straciła oszałamiającą liczbę dziesięciu tysięcy dziewięciuset osiemdziesięciu czołgów. Cztery z nich zostały zniszczone tylko dwudziestego dziewiątego czerwca, według Ministerstwa Finansów Ukrainy. Szybka matematyka podpowiada nam, że wojna na Ukrainie trwa już trochę ponad trzydzieści dziewięć miesięcy. Dzieląc dziesięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt przez trzydzieści dziewięć, otrzymujemy miesięczną stratę na poziomie dwieście osiemdziesiąt jeden. To niewiele mniej niż dziesięć czołgów dziennie przez całą wojnę na Ukrainie.
Nic dziwnego, że Putin zaczyna coraz bardziej polegać na swoich zabytkowych czołgach. Takie straty są nie do utrzymania i staje się jasne, że Rosja praktycznie wyczerpała swoje nowocześniejsze czołgi, pozostawiając sobie do użycia na Ukrainie starożytne resztki, takie jak T sześćdziesiąt dwa. Przynajmniej tak to wszystko wygląda na pierwszy rzut oka. I chociaż tempo utraty czołgów przez Rosję jest rzeczywiście tak ogromne, że to główny powód, dla którego Putin teraz odnawia więcej T sześćdziesiąt dwa, problemy rosyjskich czołgów sięgają znacznie głębiej. Znacznie głębiej. Teraz zastanów się przez chwilę nad produkcją czołgów. trzydziestego pierwszego maja czasopismo National Security Journal opublikowało artykuł, w którym stwierdzono, że Rosja straciła trzy tysiące czołgów w wojnie na Ukrainie i ma trudności z ich zastąpieniem. Natychmiast pojawia się rozbieżność między tą liczbą a danymi podanymi przez Ministerstwo Finansów Ukrainy. Prawdopodobnym powodem tego jest to, że liczba trzy tysiące siedemset jest potwierdzona. Straty czołgów wykryte za pomocą zdjęć satelitarnych i podobnych metod to liczba, którą Ukraina uważa za zniszczoną. Prawdopodobne jest, że prawdziwa liczba leży gdzieś pośrodku, ale to nie ma znaczenia. Bez względu na to, jaka jest prawdziwa liczba, czasopismo podaje, że artykuł z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku twierdzi, że dwa tysiące dwudziesty czwarty. Raport produkcyjny dotyczący rosyjskiej fabryki Ural Wagonzawod mówi, że zakład wytwarza około dwustu czołgów podstawowych T siedemdziesiąt dwa B i T siedemdziesiąt dwa B jeden rocznie. Są to starsze czołgi, które prawdopodobnie są modernizowane do wersji T siedemdziesiąt dwa B trzy S, jednak już same liczby nie wyglądają dobrze. Dodatkowo raport podaje, że Rosja budowała od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu nowych T dziewięćdziesiąt M rocznie do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Łącznie daje to od dwustu sześćdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu nowych lub odnowionych czołgów rocznie. To mniej więcej tyle czołgów, ile Rosja traci miesięcznie, jeśli wierzyć Ministerstwu Finansów Ukrainy. Nawet jeśli użyjemy bardziej ostrożnych szacunków, mówiących o około trzech tysiącach siedmiuset utraconych rosyjskich czołgów, to wciąż daje to bliżej tysiąca rocznie. W czasie, gdy rosyjski przemysł ledwo produkuje jedną czwartą tej liczby w ramach uzupełnień. Desperacja sięgnęła zenitu. Jak powiedział ukraiński D R U, Putin odnawia T sześćdziesiąt dwa, ponieważ nie ma innego wyjścia. Produkcja Rosji nie nadąża za skalą jej strat i, jak twierdzi czasopismo, ta sytuacja się nie zmieni. Dzięki zachodnim sankcjom Rosji jest coraz trudniej zdobyć zasoby, surowce i części potrzebne do budowy nowocześniejszych czołgów. Ten brak materiałów jest kluczowym powodem, dla którego produkcja rosyjskich czołgów jest tak powolna, że nie jest w stanie nadrobić strat ponoszonych na polu bitwy.
To również daje wskazówkę, dlaczego Władimir Putin teraz polega na T sześćdziesiąt dwa. Brak dostępu do nowoczesnych materiałów i części nie stanowi problemu, jeśli używane są stare czołgi, które ich nie potrzebują. Zamiast tego Władimir Putin wykorzystuje zakłady takie jak te w Atominowce, aby kanibalizować najgorsze ze swoich T sześćdziesiąt dwa. Dzięki temu Rosja może odnowić coraz mniejszą liczbę tych czołgów, które wciąż są w stanie jako tako działać na Ukrainie. To podejście nie może trwać wiecznie. Rosja nie buduje nowych T sześćdziesiąt dwa, nie robi tego od pięćdziesięciu lat. Jak to często bywało w przypadku wojny na Ukrainie, Putin spala te stare zapasy tylko po to, by utrzymać swoją inwazję. Ale to sięga jeszcze głębiej. Co ciekawe, nowsze doniesienia sugerują, że Rosja zdołała znaleźć sposób na obejście części tych problemów wynikających z sankcji. I ostatnio udało się jej zwiększyć produkcję T dziewięćdziesiąt M. Tak podaje Euromaidan Press, powołując się na badanie opublikowane przez prorosyjski zespół Conflict Intelligence. Wbrew temu, co twierdzi National Security Journal, zespół uważa, że Rosja produkuje całkiem sporo T dziewięćdziesiąt M. Według naszych szacunków Uralwagonzawod wyprodukował sześćdziesiąt do siedemdziesięciu czołgów T dziewięćdziesiąt M w dwa tysiące dwudziestym drugim roku roku. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w trakcie wysiłków na rzecz mobilizacji przemysłu obronnego produkcja mogła wzrosnąć do stu czterdziestu do stu osiemdziesięciu czołgów, a do dwa tysiące dwudziestego czwartego rok mogła przekroczyć dwieście sztuk rocznie, być może zbliżając się do tempa produkcji dwustu pięćdziesięciu do trzystu czołgów rocznie, jak podaje raport. Dla porównania, Stany Zjednoczone budują obecnie około dziewięćdziesięciu swoich M jeden A dwa rocznie. Jeśli te liczby są dokładne, oznacza to, że Rosja potroiła tempo produkcji T dziewięćdziesiąt M od czasu, gdy Putin rozpoczął swoją inwazję. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, przyznaję, nawet do trzystu T dziewięćdziesiąt M rocznie to zdecydowanie za mało, by nadrobić ogromne straty Rosji. Jednak warto również zauważyć, że T dziewięćdziesiąt M to klejnot w koronie rosyjskich czołgów. To najnowocześniejszy czołg podstawowy, jaki Rosja ma do zaoferowania. Logika podpowiada, że Rosja powinna wysyłać do Ukrainy tyle tych czołgów, ile tylko może, ale tak się nie dzieje. Putin wysyła zamiast tego stare T sześćdziesiąt dwa. Oczywiste pytanie brzmi, dlaczego Rosja ma problem z T dziewięćdziesiąt? Bo ten czołg lubi tańczyć. To tylko częściowo jest żart. W rosyjskim T dziewięćdziesiąt S odkryto poważną usterkę, która powoduje, że ich wieże obracają się dziko. Czasopismo Bezpieczeństwa Narodowego nazywa ten problem błędem dyskotekowej głowy i twierdzi, że usterka może być spowodowana albo przez niedoświadczone załogi obsługujące rosyjski T dziewięćdziesiąt S, albo przez awarię elektroniczną samego czołgu. Według Dawida Hamblinga, piszącego dla Forbes, problem obracającej się wieży pojawia się za każdym razem, gdy wieża M czołgu T dziewięćdziesiąt odniesie nawet drobne uszkodzenia.
A kiedy to się dzieje, T dziewięćdziesiąt staje się całkowicie bezużyteczny, bo tańczenie disco wystarczy, żeby unieruchomić czołg. Dla Rosji wieża, która obraca się bez kontroli, nie może celować w ukraińskie pozycje i stanowi poważne zagrożenie dla każdej załogi. Na tyle nierozsądni, by próbować strzelać podczas występowania usterki. To właśnie ta usterka zakończyła żywot T dziewięćdziesiąt M w styczniu dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, kiedy Ukraina użyła dwóch amerykańskich M dwa Bradley'e, by się z nim zmierzyć. Bradley'e nie powinny mieć żadnych szans w starciu z rosyjskim czołgiem, a jednak, jak wiadomo, udało im się go zniszczyć. Choć znakomite taktyki flankujące odegrały ogromną rolę w tym zwycięstwie. Hamling sugeruje, że T dziewięćdziesiąt nie mógł strzelać do Bradley'ów, ponieważ jego wieża obracała się bez kontroli. Ta usterka w tym, co Putin często nazywał najlepszym czołgiem na świecie, może nam dać więcej wglądu w to, dlaczego Rosja wysyła teraz T sześćdziesiąt dwa na Ukrainę. Po pierwsze, Putin chce uniknąć kompromitacji. Jeśli T dziewięćdziesiąt M ma być klejnotem w koronie rosyjskich czołgów, nie może być widziany jako maszyna z tak poważną usterką na polu walki. Rosja buduje więc tyle tych czołgów, ile tylko może, a następnie składuje je, prawdopodobnie mając nadzieję, że później uda się rozwiązać ten problem. Po drugie, pojawia się kwestia niezawodności. Pomimo wszystkich wad T sześćdziesiąt dwa, w kontekście współczesnej wojny jest przynajmniej niezawodny. Czołg nie posiada nawet w przybliżeniu tylu skomplikowanych systemów elektronicznych, co T dziewięćdziesiąt M. Przynajmniej starszy czołg potrafi obrócić wieżę i wystrzelić w odpowiednim kierunku, nawet jeśli jego załoga rzadko ma okazję to zrobić, biorąc pod uwagę wcześniej wspomniane problemy z T sześćdziesiąt dwa. I właśnie z taką sytuacją Rosja musi się teraz zmierzyć. Ma T dziewięćdziesiąt, panie. Wygląda nawet na to, że buduje ich coraz więcej. Ale nie może ryzykować wysłania ich na Ukrainę. Nie dlatego, że Putin obawia się ich utraty, ale dlatego, że nie może ufać, że zrobią to, do czego są przeznaczone. Być może dlatego ukraińska D R U twierdzi, że desperackie użycie T sześćdziesiąt dwa jest tymczasowe. Rosja próbuje rozwiązać swój problem z T dziewięćdziesiąt M i w zasadzie używa T sześćdziesiąt dwa jako mięsa armatniego, dopóki nie uda się jej sprawić, by jej rzekomo elitarny czołg zaczął działać jak należy. Jak długo potrwa to tymczasowe rozwiązanie, pozostaje kwestią otwartą. Ale dopóki Rosja wystawia na Ukrainie stare T sześćdziesiąt dwa, jej żołnierze będą słabo chronieni i nie będą w stanie wyrządzić nawet zbliżonych szkód do tych, jakie mogliby zadać w nowocześniejszych czołgach. To nie jest dobre dla Putina. Rozpoczął letnią ofensywę, która, jak ma nadzieję, da mu przewagę w przyszłych rozmowach pokojowych z Ukrainą. Ta przewaga nie pojawi się dzięki czołgom, które mają ponad pół dekady.
A jeśli myślisz, że dla tej letniej ofensywy nie może być gorzej, wygląda na to, że już utknęła. Ukraina postawiła pięćdziesiąt tysięcy rosyjskich żołnierzy na północnym wschodzie w szachu, a zbiór starych T sześćdziesiąt dwa nie pomoże. Dowiedz się, co się stało w naszym filmie i pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show, aby być na bieżąco z kolejnymi relacjami o desperackich błędach Rosji i nieudanych próbach Putina zdobycia Ukrainy.